Dawid Wilford był członkiem małego, męskiego klubu w małym miasteczku w zachodniej Virginii. Cóż, nazywali to męskim klubem, ta nazwa była zdecydowanie zbyt dystyngowana, jak dla grupy pięciu żonatych mężczyzn wychodzących czasem do szopy w środku lasu, by pooglądać The Game, napić się piwa i głośno popierdzieć bez ich żon udających, że się duszą przez samo siedzenie obok. Dawid zapomniał zapiąć sekretny przedziałek w swoim portfelu. Nie wie o tym, ale przez to skazał na zagładę błogą ignorancję całego świata, nie będącego świadomym istnienia anomalii. Schyla się po swoje piwo. 5, 4, 3, 2. Identyfikator zdobiony charakterystyczną tarczą z trzema ząbkami i strzałkami wypadł z kieszeni Dawida i upadł na stolik danymi do góry. Dawid patrzył w szoku przez kilka chwil, pozwalając Johnowi, Marco, Rickiemu i Glenowi patrzeć na symbol. Wszyscy jednocześnie przerwali ciszę. Dave, pracujesz dla... Wszyscy przerwali, popatrzyli po sobie z zaskoczeniem, orientując się, że wszyscy powiedzieli dokładnie to samo. Dave dołączył do chóru. Wy wiecie o fundacji? Bis. Wiem, ja pracuję dla fundacji. Skąd wy? Znowu nastała cisza, którą pozostała czwórka wykorzystała na wydobycie swoich oznak z zakłopotaniem. Poziom trzeci, inżynieria anomalna, powiedział powoli Marco. Poziom drugi, asystent badawczy, odezwał się Glenn. Sprawy zewnętrzne, odparł Ricky. Poziom czwarty, główny badacz SCP. Poufne, wymamrotał Dawid, wyglądając na lekko zawstydzonego. MFO Lambda 64, powiedział John. Wszyscy popatrzyli po sobie i zaśmiali się. Spędzili noc na opowiadaniu nietajnych opowieści i wrócili do domu znacznie później niż planowali i o wiele bardziej pijani niż zazwyczaj. Dawid opróżnił swoje kieszenie w ciemności na szafkę nocną, rozebrał się i wszedł do łóżku bez budzenia Sandry.
Obudziła go potrząsająca nim Sandra. Stęknął. Głowa go bolała, a usta były kompletnie suche. Popatrzył na nią. Wytrzeźwiał niemal natychmiast, gdy zobaczył, że trzyma w dłoni jego identyfikator. Bez słów podniosła swoją drugą dłoń. Był w niej kolejny identyfikator z jej zdjęciem. Wziął swój, popatrzył na swoją żonę i odezwał się. Ile osób w zasadzie fundacja zatrudnia? Wybaczcie, ale to poufne, nawet ja nie wiem. Powiedziała dyrektor ośrodka Juarez do 10 osób stojących przed jej biurkiem. Na prośbę Dawida mężczyźni poszli do swoich żon z identyfikatorami w jednej ręce i środkami amnezyjnymi w drugiej. Żadna tabletka nie została połknięta tej nocy. Okej, odparła żona Johna. A ilość osób pracujących w tym ośrodku? Nie. Ilość osób z naszego miasta pracujących tu? Zasugerował David. Nie. No dalej, pani dyrektor Juarez. Nawet nie chcemy dokładnej liczby. Przekonywał Glenn. Bez nazwisk, bez personaliów. Po prostu jakiś procent. Zawsze może pani podać nam środki amnezyjne. Pewnie pani też jest ciekawa, jakie są szanse na tak wielki zbieg okoliczności, prawda? Dyrektorka Juarez wahała się przez chwilę. Następnie w końcu pochyliła się nad swoim komputerem, otworzyła pliki personelu, przeszła przez kilka blokad blokujących dostęp i znalazła liczbę osób pracujących w ośrodku, mieszkających w mieście Davida. Wyszukała całą populację. Wzięła kalkulator i podzieliła pierwszą liczbę przez drugą, a następnie popatrzyła na wynik. W końcu grupka podeszła do jej biurka i zerknęła na liczbę. 74.6943888. Dyrektorka Juarez powiedziała: ile osób w zasadzie fundacja zatrudnia? Powiedz pani dyrektor, że to poufne, dobrze to wie. O 5-8 powiedziała do swojego telefonu, odłożyła go i zwróciła się do reszty rady. Co masz na myśli, mówiąc, że nie wiemy? Wiesz, jak pracujemy, ósemka, powiedział 05-4. Zbyt duża wiedza jest niebezpieczna, nawet dla nas. Poza tym z naszymi obrotami dokładna liczba nigdy nie była realna. Cóż, ja ją chcę, by zaspokoić ciekawość. Trójka, masz już? Mam. Wydobyło się z komputera. To cóż.
Liczba pojawiła się na ekranie. Reszta rady o 5 na nią spojrzała. 3 496 974 222. O 5-5 przerwał ciszę. Czy jest ktokolwiek, kto nie jest do pewnego stopnia świadomy, że anomalie istnieją? Nie wiem, powiedziała o 5-8, zaciskając usta. Ale mam zamiar się dowiedzieć. Opiekunowi biblioteki oraz oczywiście każdy, kto miał karty biblioteki, niezależnie od tego, czy byli tam, czy nie, spojrzeli w górę, gdy głos znikąd rozległ się w ich głowach. Czy wszyscy opiekunowie z Ziemi linii czasowej B173 mogą zatrzymać się na chwilę i podnieść swoje ręce w celu wzięcia udziału w ankiecie dla głównego bibliotekarza? Główny bibliotekarz poprawił swoje okulary i popatrzył na list będący przed nim. Następnie podniósł swój ogon i zaczął liczyć. Zobaczymy. 1, 2, 3. Gdy dotarł do dziesiątek tysięcy i zobaczył, ile osób zostało, pomyślał, że chciałby mieć palce, na których mógłby liczyć. Jack Dawkins, znany także jako krytyk, popatrzył na wyświetlacz przed nim, a następnie na faks w swojej dłoni. I to wszyscy? Artysta przed nim powiedział. Tak, krytyku, każda kropka na mapie przedstawia aktywnego anartystę na całym świecie. Oparłem to na pańskiej pracy z 09, kiedy to... Tak, widzę. Ton krytyka pokazał, że nie jest zadowolony z tego, że powstają pochodne jego prac. Artysta się zawahał. Kiedy naciśnie się ten guzik, teoretycznie to powinno zabić albo chociaż unieruchomić każdego artystę, który nie ma naszego... Do cholery! Krytyk krzyknął. Ile kurwa razy mówiłem, żeby tego nie robić? Jaki jest kurwa sens robienia sztuki, która zabija każdego, kto na nią spojrzy? Cały jebany sens sztuki polega na przekazaniu jakiejś wiadomości. Jak do cholery widownia może coś pozyskać z wystawy, gdy ona odrywa im głowy i wsadza je do własnej dupy? To nie sztuka, to jakaś kurwa bzdura. Po chwili artysta mruknął. To powinienem zrobić guzik, który zabija wszystkich, których sztuka kiedykolwiek zabiła człowieka? Twarz krytyka przez chwilę nie wyrażała nic, a następnie schował ją w dłoniach. Nie, mam dziwne wrażenie, że liczba, która by została, byłaby najwyżej dwucyfrowa. Wolę żyć w nieświadomości. Zapakuj to w niezabójczy memetyk i prześlij dalej.
Liczby dotarły. Wyszukana koperta wykonana z jakiegoś rzadkiego drzewa przyszła do Marshall Carter and Dark. Automaton przybył z kopertą i prośbą o 10 000 dolarów. Kościół zepsutego Boga wysłał 3 wiadomości. Jedną mailem, drugą wystrzelił z działa zasilanego parą i trzecią przyniósł ptak powoli zmieniający się w mechanizm zębaty. Każda organizacja, duża i mała, każda anomalna osoba. O5 załadował dane do komputera i poczekali, aż wypluje listę nazwisk każdego, kogo nie było na wysyłanych do nich listach. W końcu drukarka warknęła i szarpnęła, a potem O5 dostali swoją odpowiedź. Nie była zbyt ładna. Jeremiah Witters wszedł do swojego mieszkania i usiadł przed telewizorem. Miał dosyć, chciał tylko relaksować się przez resztę nocy. Zmienił kanał na Fox, ale zamiast zostać nagrodzonym przez zabawne, żółte stworki, zobaczył coś, co wyglądało jak sala konferencyjna wypełniona cienistymi postaciami z różnymi dziwnymi symbolami. Zdezorientowany i lekko zdenerwowany, Jeremiah zmienił kanał na TBS i zobaczył dokładnie to samo. Przeskoczył wszystkie kanały w swojej kablówce, bez zmian. Jakieś ogłoszenie rządowe? Pomyślał. Wtedy jedna z postaci odezwała się. Witajcie, obywatele Ziemi. Prawie wszyscy z was nie będą wcale zaskoczeni tym, co powiem. Wszystkie mity to prawda. Prawa fizyki są raczej bliskie sugestiom, a świat zamieszkują potwory, bogowie i ludzie o mocy zdolnej do zmieniania rzeczywistości. Różne obrazy przedstawiające stworzenia, o których mówiła postać, pokazały się na ekranie. Jestem O5-8 i jestem jednym z liderów fundacji SCP. Zwołaliśmy to zebranie z przedstawicielami niemal każdej większej grupy mającej do czynienia z anomaliami, by poinformować świat, że do pewnego stopnia wszyscy wiedzą. Tak, podsumowaliśmy liczby, sprawdziliśmy dwa razy i liczba osób, które miały absolutne zero kontaktu z anomaliami, wynosi 1. To spotkanie to wiadomość. Zasłona jest zdjęta, maskarada rozwiązana. Najwyraźniej stało się to wiele lat temu i nikt nie zauważył. Proszę być świadomym, że wszystkie grupy zgadzają się w jednym. Co do naszych celów, to nic nie zmienia. Dopóki fundacja jest w to zamieszana, nadal istnieje podstawowa normalność na świecie. Normalność, która pozwoliła na istnienie życia do tej pory. To jest nadal warte chronienia. Będziemy to robili. A pan, panie, Postać zerknęła na kartkę przed sobą. Jeremiah Withers. Jeśli ma pan jakieś pytania, proszę zadzwonić na ten numer. Numer wyświetlił się na moment na dole ekranu, a potem sala zniknęła, akurat gdy Homer zacisnął dłonie na szyi Barta. Jeremiah patrzył przez kilka chwil, potem wrócił do oglądania i lekko się nabzdyczył. Pff, wiedziałem przez cały czas. Wymruczał do siebie. Scenariusz Bryks. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.